Cześć, zapraszam Was na test inteligentnej żarówki LEDowej WiFi Smart DGM L-WT9W1.
Inteligentna żarówka LED WiFi daje nam spore możliwości. Możemy ją połączyć w naszej wewnętrznej sieci bezprzewodowej WiFi w mieszkaniu, a następnie przez internet sterować nią za pomocą naszej aplikacji z dowolnego miejsca na świecie. Możemy tą żarówkę oraz cały system Smart DGM podłączyć pod Amazon Alexa, możemy podłączyć pod Google Home albo IFTTT. Możemy z tą żarówką robić kilka czynności. Po pierwsze, regulować jasność oraz temperaturę barwową. Temperatura barwowa od 2700 do 6500 kelwinów daje nam spore możliwości dostosowania światła do naszych potrzeb. Łączność bezprzewodowa jest tutaj zachowana wewnątrz danego obiektu, tak więc najlepiej, żeby router miał oczywiście Wi-Fi dobrą komunikację bezprzewodową z naszą żarówką. To jest bardzo istotne. Ewentualnie w dużych obiektach należy zastosować różnego rodzaju rozgałęziacze, repeatery sygnału Wi-Fi. Żarówka następnie przez Wi-Fi, przez nasz router komunikuje się z siecią internet, a my za pomocą aplikacji Smart DGM komunikujemy się z naszą żarówką. Możemy tych żarówek mieć dużo i łączyć je w grupy, tworzyć różnego rodzaju scenariusze, automatyzację, co pokażę troszeczkę później. Sama żarówka wygląda dosyć standardowo. Parametry tej żarówki to moc 9 W, gwint E27, bardzo popularny, i to, co bardzo istotne, natężenie światła 800 lumenów, to jest dosyć dużo. Dużego pomieszczenia salonu jedna żarówka nie oświetli, ale grupa kilku takich żarówek spokojnie sobie powinna poradzić. Szczególnie, że możemy regulować jasność tej żarówki oraz dodatkowo temperaturę barwową dostosowując do naszych potrzeb. Jeżeli chodzi o aplikację Smart DGM, znajdziemy ją w sklepie Android i iOS bez problemu, pobierzemy za darmo, skonfigurujemy wszystkie ustawienia w tej aplikacji, tak aby nasza żarówka była sterowana ręcznie, zdalnie przez internet, albo oczywiście za pomocą różnego rodzaju scenariuszy, harmonogramów czy też automatyzacji. Chwileczkę trwa instalacja i następnie po instalacji programu musimy stworzyć nowe konto, czyli zarejestrować według adresu e-mail lub numeru telefonu. Polecam według adresu e-mail. Następnie musimy oczywiście potwierdzić nasz adres e-mail w naszej skrzynce e-mail i następnie będziemy mogli już zalogować się w aplikacji, tak jak to teraz Wam właśnie pokażę. Jeżeli chodzi o to urządzenie, kosztuje około 50 zł. Kiedyś było sprzedawane w Biedronce, teraz można kupić w internecie i bez problemu możemy wykorzystywać to urządzenie w naszym domu. Uwaga, to urządzenie wykorzystuje sieć Wi-Fi o częstotliwości 2,4 GHz. Zatem jeżeli nie korzystacie z tej częstotliwości, a korzystacie na przykład z 5 GHz, to ta żarówka nie będzie działać. Tak więc zwróćcie na to swoją uwagę.
Jeżeli chodzi o tą żarówkę, ona ma kąt świecenia 180 stopni, zatem jeżeli będziemy instalować ją w różnych lampach, plafonach, nie będzie tutaj żadnego problemu. Proces parowania naszej żarówki z aplikacją polega na włączeniu, wyłączeniu, włączeniu, wyłączeniu, włączeniu. Należy odczekać kilka sekund i żarówka zacznie nam mrugać. Dopiero wówczas w aplikacji możemy uruchomić dodawanie urządzenia. Uwaga! Możemy łączyć się tylko za pomocą sieci Wi-Fi w częstotliwości 2,4 GHz. Podajemy dane tej naszej sieci, czyli nazwę naszej sieci Wi-Fi oraz hasło do naszej sieci Wi-Fi. Następnie potwierdzamy i możemy naszą żarówkę dodać. Podczas parowania naszej żarówki musimy być podłączeni urządzeniem mobilnym do naszej sieci Wi-Fi, w której będzie pracowała żarówka. Żarówka, jak widzicie, już jest dodana, możemy zmienić jej nazwę, a następnie w aplikacji będziemy mogli zmienić jej nazwę ponownie, przypisać do odpowiedniego pomieszczenia, na przykład do salonu, przypisać do odpowiedniej lokalizacji i wykorzystywać różne funkcjonalności, dzięki czemu system Smart DGM będzie sterował nie tylko żarówką, ale także wieloma innymi urządzeniami, takimi jak na przykład gniazdka inteligentne i inne urządzenia, które można zakupić z serii Smart DGM, łącząc w jednej aplikacji wszystko w jeden smart dom. No dobra, jak widzicie, mamy tutaj regulację jasności, mamy regulację nasycenia światła, czyli temperatury barwowej. Tak więc to wszystko możemy zdalnie za pomocą aplikacji wykonywać, dostosowując światło do swoich potrzeb. Podczas moich testów zauważyłem tylko jeden drobny problem polegający na tym, że jeżeli zaniknie zasilanie w sieci elektrycznej i pojawi się ponownie, to żarówka się włącza, niezależnie od tego, czy wcześniej mieliśmy ją wyłączoną. Ale jest to znany problem, zgłosiłem go i do miesiąca czasu będzie poprawiony w aplikacji, tak więc problem niebawem będzie rozwiązany. Czy warto kupić tę żarówkę? Sami możecie sobie odpowiedzieć. Moim zdaniem tak, bo daje cały system Smart DGM ogromne możliwości.
Ręczne, zdalne sterowanie naszą żarówką mamy opanowane. Ale co gdybyśmy chcieli wprowadzić pewnego rodzaju automatyzację? Jedną z opcji jest harmonogram. Możemy dodać różne harmonogramy. Na przykład chcemy, aby zawsze o godzinie 10:30 każdego dnia nasza żarówka się uruchamiała. Proszę bardzo, włączamy, gotowe i zawsze o godzinie 10:30 nasza żarówka nam się uruchomi. Oczywiście możemy też ustawić wyłączenie tej żarówki zawsze o godzinie na przykład 22:30 czy też innej i także możemy ustawić na przykład każdego dnia, czy też konkretnego dnia lub tylko jednorazowo. Wyłącz. Na przykład żarówka przed domem. Proste, proste. To jest pewnego rodzaju automatyzacja i nic więcej nie będziemy musieli robić. Automatycznie żarówka będzie się po prostu wyłączać, włączać. Wystarczy, że jest połączona z siecią Wi-Fi, a ta sieć Wi-Fi z internetem. Gotowe. Ale co, jeżeli byśmy chcieli coś bardziej takiego automatycznego, bardziej profesjonalnego ustawić. Wchodzimy do głównego tutaj naszego pulpitu, miejsca, przejdźmy do profil i ustawmy lokalizację naszego domu wirtualnego, czyli wejdźmy w ustawienia. Nazwijmy miejsce, w którym ta żarówka jest umieszczona, na przykład dom Bytom. Przykładowo. Ustawmy miejsce naszego domu. Poczekajmy chwileczkę, samo się ustawi, jeżeli mamy włączony GPS w naszym smartfonie lub tablecie. Powiedzmy tu, potwierdź. I teraz ustawmy, jakie pomieszczenia występują w naszym domu i w jakim pomieszczeniu będzie nasza żarówka. Ja zostawię tylko salon, zawsze w przyszłości będzie można dodać inne pomieszczenia. Zostawmy salon, gotowe. Tak więc zobaczcie, co teraz się wydarzyło. Zapisały się ustawienia w naszej chmurze Smart DGM i gdy wejdziemy teraz w miejsca, pojawia nam się informacja u góry, w jakim domu aktualnie jesteśmy, tym wirtualnym w chmurze, dom Bytom, oraz informacja pogodowa, czyli wiemy, jaka jest pogoda w danym miejscu w tej danej chwili. Temperatura 17,3 stopnia Celsjusza, ciśnienie, prędkość wiatru, wilgotność, teraz jest komfortowo. Fajne? Fajne. I dzięki temu będziemy mogli ustawiać automatyzację. Zobaczcie, tu jest pomieszczenie. I jak widzicie, nie mamy do salonu dodanej naszej żarówki, a chcielibyśmy. Jak to zrobić? Musimy najpierw wejść do naszej żarówki, następnie do ustawień po prawej stronie u góry i tu pozycja urządzenia. Zaznaczmy nasz salon, który przed chwilą dodaliśmy z naszym domem. Zapisz, gotowe. I teraz, gdy wejdziemy do głównego okna, przejdziemy do salon, nasza żarówka tutaj się znajduje. I teraz co możemy zrobić? Po kolei. Przejdźmy do scenariusz. Tu możemy dodać sobie scenariusz, który umożliwi nam zarządzanie większą ilością żarówek. Wyobraźmy sobie, że mamy 5 żarówek inteligentnych podłączonych w salonie i chcemy nimi sterować grupowo. Oczywiście można stworzyć też grupę urządzeń, ale najlepiej utworzyć scenariusz. Jak to zrobić? Dodaj scenariusz. I tutaj na przykład chcemy scenariusz włącz żarówki w salonie. Najlepszym sposobem jest nazywać to wszystko w języku angielskim, na przykład turn on, na przykład light in salon, coś w tym stylu, bo łatwo będzie można sterować takim scenariuszem na przykład z asystenta mowy Google Home, ewentualnie asystent, czy też na przykład Amazon Alexa, ale nie będziemy się mogli połapać w tych scenariuszach, gdy będzie ich dużo, a powiedzmy nie użytkujemy języka angielskiego na co dzień. Zatem lepiej być może ustawić sobie to, tak jak widzicie, czytelnie, zrozumiale w języku polskim, ale wtedy już asystent tego raczej nie rozpozna. No dobra, chyba że będzie oczywiście działał w języku polskim, a na razie z tym są problemy. Włącz żarówki w salonie. Teraz ustawiamy sobie działania. Ja ustawię sobie tutaj urządzenie. Jako że nie mamy żadnych grup, no to po prostu można wybrać sobie tutaj żarówkę. Chcemy, żeby ona się włączyła.
Jasność chcemy, żeby była maksymalna i temperatura koloru powiedzmy, że chcemy jak najniższa, czyli taka cieplutka, o, taka żółtawa. Gotowe, bo akurat to jest żarówka monochromatyczna, nie RGB. Ok, mamy ustawione, czyli co, jeżeli włączy nam się taki scenariusz, włącz żarówki w salonie, to włączy nam się tutaj żarówka z takimi parametrami, jakie mamy. Zapisz. I już mamy pierwszy scenariusz. Ten scenariusz jest także widoczny tutaj na samym początku, czyli w głównym naszym oknie miejsca. Możemy wyzwolić nasz scenariusz tylko klikając palcem i nasza żarówka nam się włączy. Gdy w tym scenariuszu będziemy mieli więcej żarówek, czyli dodamy kolejne żarówki, kolejne, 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 ewentualnie grupy żarówek, jeżeli stworzyliśmy sobie grupy, no to będziemy mogli automatycznie sterować wszystkimi tymi urządzeniami jednym kliknięciem. Ewentualnie, jeżeli nie chcemy klikać, możemy wejść w zakładkę automatyzacja. I automatyzacja zajmie się już naszymi scenariuszami, czyli naszymi urządzeniami przypisanymi do naszych scenariuszy. Ewentualnie w automatyzacji ze scenariuszy nie musimy korzystać, możemy korzystać z grup, możemy korzystać z pojedynczych urządzeń. I tutaj automatyzacja może się opierać o warunki pogodowe, dzięki czemu wykorzystamy właśnie tą pogodę, którą tutaj widzimy na samym początku, którą dodaliśmy dodając dom i ustawiając lokalizację. Jak to zrobić? Zobaczcie. W automatyzacji klikamy dodaj automatyczne działania. Możemy nazwać sobie, powiedzmy, że chcielibyśmy automatyzację polegającą na włącz oświetlenie w salonie. Włącz oświetlenie w salonie, gdy na przykład, gdy jest po zachodzie słońca. O, w ten sposób. No może to jest skomplikowane, ale żebyście zrozumieli, o co chodzi, myślę, że będzie to dosyć dobre. I tu możemy sobie zmienić nawet taką grafikę. O, powiedzmy, że taką sobie ustawimy. I teraz zobaczcie, gdy dowolny warunek zostanie spełniony lub gdy wszystkie warunki zostaną spełnione. O co tu chodzi? No chyba samo z siebie to wynika. Gdy wszystkie warunki zostaną spełnione, zobaczcie, i wybieramy, o przepraszam, tutaj, i wybieramy teraz te warunki. My chcieliśmy, że po zachodzie słońca, w związku z czym ustawiamy tutaj lokalizację, gdzie ten zachód ma być, no to ręcznie, akurat w Bytomiu, no to automatycznie nam się fajnie ustawi, możemy skorzystać tu z tego przycisku, proszę bardzo, powiedzmy, że tu. Potwierdź. I teraz zachód słońca. Dalej. Czyli już mamy jeden warunek ustawiony, czyli zachód słońca w Bytomiu. Gdy zachód słońca będzie w Bytomiu, to coś się wydarzy. Gdy wszystkie warunki zostaną spełnione, możemy tak zostawić, ale możemy też ewentualnie ustawić jeszcze jakiś warunek, na przykład gdy jest jeszcze na przykład, nie wiem, wilgotno. Gdy wilgotno jest bardzo wilgotno, to ma się to zadziać, albo gdy komfortowo, albo gdy sucho, czy też inne opcje i także ustawiając lokalizację. Czy też dane urządzenie możemy sobie tutaj skonfigurować. Timer możemy sobie ustawić jednorazowo, czy też niejednorazowo. To są takie ustawienia już bardzo, bardzo precyzyjne, które ustawiamy według własnych potrzeb. I teraz tak, mamy tylko jeden warunek dodany, nie trzeba innego, bo akurat taki scenariusz. Wykonaj następujące działania, czyli jakie działania? I tutaj na przykład chcielibyśmy, aby wywołany został nasz scenariusz włącz żarówki w salonie z tamtymi ustawieniami, które już wcześniej poczyniliśmy względem jasności i barwy. Dalej. Czyli widzicie, już stworzymy sobie automatyzację i ta automatyzacja precyzyjnie będzie wykonywać dane działania przy danych warunkach pogodowych. Fajne, fajne. I obowiązywanie odcinka tutaj czasu możemy także sprecyzować bardzo precyzyjnie. Zobaczcie, ustaw co do lokalizacji. Następnie ustawić opcję obowiązywania odcinka czasu, czy to cały czas, czy według od do, jeżeli chodzi o godziny, czy też powtórz codziennie albo tylko konkretnego dnia. Dalej. Tak więc mamy dokładnie sprecyzowane wszystko według naszych preferencji i jest to tylko i wyłącznie jedna automatyzacja. Takiej automatyzacji, scenariuszy, czy też grup urządzeń możemy tworzyć ile chcemy. Jeszcze pokażę Wam na sam koniec, jak tworzyć właśnie grupy urządzeń. Zobaczcie, wystarczy przejść tutaj do naszej żarówki, powiedzmy, że to jest ta nasza żarówka. Wchodzimy w ustawienia tej żarówki i tu jest taka opcja stwórz grupę. Jeżeli takich żarówek mamy na przykład 5, to wystarczy, że zaznaczymy sobie tutaj 5 takich żarówek. Akurat to jest jedna. Zapisz. Grupa Lamp Room, proszę bardzo. I zobaczcie, tworzy nam się nowa grupa. I w tej grupie możemy sobie co zrobić? Ustawić pozycja grupy w salonie, na przykład grupa żarówek w salonie. Zarządzaj grupą urządzeń. To jest nasza grupa. Utwórz grupę, aby osiągnąć synchronizowaną. Wspólna grupa użytkowników. Możemy dodać innych użytkowników i dać im możliwość sterowania właśnie tą grupą. Można rozgrupować oczywiście. Tak więc jest to dosyć precyzyjne rozwiązanie, dzięki czemu możemy do danej grupy, do danych urządzeń sobie tutaj dokładnie ustawić, co i jak chcemy, żeby działało. Ile żarówek w danym, że tak powiem, w danej grupie jest. Jeżeli będzie kolejna żarówka, na powiedzmy, że to jest jakaś druga, to w każdej z tych żarówek możemy sobie tutaj ustawić, żeby ją przypisać do danej grupy. Pozycja urządzenia, tu w salonie, to akurat już robiliśmy i tutaj stwórz grupę. Stwórz grupę, tworzymy te grupy, tyle tych grup tworzymy, ile tak naprawdę potrzebujemy. Jeżeli mamy takich grup na przykład 3, na przykład w każdym pomieszczeniu mamy po 5 żarówek, no to w takim wypadku, gdy tworzymy scenariusze czy też automatyzację, znacznie łatwiej będzie nam zarządzać tymi wszystkimi urządzeniami, czyli grupowo. Ale to już jest kwestia indywidualna, kto jak woli, możemy sobie przypisać do danej grupy ileś urządzeń, ile tylko ich oczywiście będziemy mieli. Na chwilę obecną mamy tylko i wyłącznie jedną żarówkę, w związku z czym nie pokażę Wam, gdyby było ich 5, jak to by działało, ale Bardzo prosto, no nie ma tutaj żadnych cudów. Po prostu dodajemy żarówki do danej grupy, gdy tworzymy daną grupę. Ewentualnie możemy edytować właśnie tą naszą grupę, grupa lamp, proszę bardzo, to tak sobie nazwaliśmy, pozycja grupy, czyli w jakim pomieszczeniu się znajduje i ustawić sobie możemy wszystkie lampy do tej danej grupy. No i to by było tyle. Widzicie, tutaj jest tylko i wyłącznie jedna. Gdybyśmy mieli więcej, to możemy je pozaznaczać tutaj po prostu ptaszkiem. Z mojej strony to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że to szczegółowe przedstawienie aplikacji daje Wam już pełen ogląd sytuacji, jak duże możliwości macie, jeżeli chodzi o ustawienie swojego Smart Home. Szczególnie, że Smart DGM ma bardzo dużo urządzeń, które możecie podłączyć właśnie do tego systemu. Z mojej strony to tyle, więc przejdźmy teraz do testu na przykład asystenta Google. Jak to działa głosowo. Uwaga! Jeżeli Wasze urządzenia, smartfony, tablety działają właśnie na komendę OK Google, na przykład właśnie teraz być może zadziałały, no to być może będziecie mieli pewien problem, ale to już kwestia, że tak powiem, trochę śmieszna, bo mogą Wam się pouruchamiać, powyłączać różne urządzenia, tak więc być może dalej nie oglądajcie, jeżeli wiecie, jak działa asystent Google.
OK Google, turn off lamp.
Już się robi, wyłączam urządzenie lamp.
OK Google, turn on lamp.
Okay, turning the lamp on.
OK Google, change brightness to 90%.
Okay, setting the lamp brightness to 90%.
OK Google, change brightness to 15%.
Okay, setting the lamp brightness to 15%.
OK Google, change color lamp to white.
Alright, changing the lamp to white.
OK Google, change color lamp to white warm.
Sure, changing the lamp to warm white.
OK Google, turn off lamp.
Już się robi, wyłączam urządzenie lamp.
OK Google, włącz światło.
Jasne, włączam urządzenie lamp.
OK Google, ustaw jasność światła na 21%.
OK, lamp, ustawiam jasność na 21%.
OK Google. OK Google. Wyłącz światło.
Jasne, wyłączam urządzenie lamp.
Podsumowując, świetny sprzęt w bardzo dobrych pieniądzach, bez problemu do konfiguracji z różnymi urządzeniami w chmurze za pomocą aplikacji. Smart DGM ma sporo różnych produktów, które łączymy w jedną aplikację, tak więc w jednym ekosystemie mamy naprawdę duże możliwości, żeby stworzyć sobie smart dom, smart mieszkanie, czy też biuro lub dowolne inne pomieszczenie. Fajnym jest to, że w aplikacji możemy sterować urządzeniami z różnych lokalizacji i ustawić automatyzację względem pogody. Moim zdaniem to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Dziękuję Wam za uwagę. Dajcie znać, co myślicie o tej inteligentnej żarówce LED WiFi od Smart DGM. Niebawem inne ciekawe produkty z tej firmy mam nadzieję, że przetestuję i Wam pokażę na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!